Czekasz na odcinek, przyjacielu? To się świetnie składa, bo wbijam na kanał. Ogólnie moim planem jest na tym kanale, by nagrywać odcinki, gdzie rozmawiamy razem, więc zacznijmy. Ogólnie mieszkam w wsi przy Malborku i żyje się tu całkiem nieźle. Też dużo ludziom pech się natrafia, tak samo jak mi. I jak byłem w trzeciej klasie, zachorowałem na cukrzycę. I jak ludzie sobie wyobrażają, to nie jest taka ciężka choroba. Szczerze uwielbiam, bardzo wręcz kocham grać w piłkę nożną i to jest moje hobby, którym interesuję się na co dzień. Moimi ulubionymi zawodnikami, którzy grają w piłkę nożną, są Ronaldo i Messi, a zarazem też i Ibrahimowicz, który niestety ostatnio zakończył karierę. Jako iż nie mam za dużo czasu, to jest już koniec tego odcinka, ale mam nadzieję, że się Wam spodobał. I to trochę było męczące, więc tak dla mnie dla zachęty moglibyście zostawić łapkę i subskrypcję. I do następnego razu. Pa!